Przede mną jakiś remontowany odcinek. Nie wiem, tutaj wygląda na to, że odcinek wahadłowy, bo widzę oznakowanie, że sygnalizacja.
No, wiem. Czerwone.
Chyba nieduży odcinek, z tego co tutaj już dostrzegam. Więc pewnie jakiegoś bardzo długiego stania tutaj myślę nie będzie. Jest to tak naprawdę kilkanaście metrów. I ruszamy z sekundnikiem. Fajne światełko. Około 15 sekund na moje oko. Sygnał zielony. Tu już wahadło w drugą stronę.